Dawno, dawno temu, bo w dwunastym wieku, daleko, daleko stąd, bo w pięknej, słonecznej Italii, żył sobie święty Franciszek. Radosny to był biedaczyna, oj radosny. Chodził po świecie i wszystkim się radował. A to, że ptaszki śpiewają, a to, że rybki pluskają, a to, że słońce serdecznie przygrzewa. Nie miał ci nasz biedaczyna nic, poza wielkim i dobrym sercem.
I wygodnymi sandałami, bo dużo, dużo chodzę. Niech wyrusza w drogę ze mną ten, kto szczęścia pragnie. Chcesz iść ze mną?
Bardzo chętnie zawęszało jagnię.
Bracia mniejsi, chodźcie z nami po tej pięknej drodze.
Skoczę z tobą, rzekł zajączek, bo skaczę nie chodzę. A my z wami, a my z wami chmury się zwijemy. Tu jaskółki, tam skowronki zgodnie pochrumiemy. Posłuchamy twoich kazań wspólnie z sokołami. Podzielimy się radością z wichrem i kurami. Dał nam Stwórca jasne słońce na przyjaznym niebie. Ty nas naucz, a my w zamian nauczymy Ciebie.
Bo świat śpiewa swoje pieśni i nie jest ponury. Tylko trzeba śpiew usłyszeć Boga i natury. Trędowaty, biedny, chory nie oszpeca świata.
Bez miłości nie usłyszysz głosu swego brata. Bracia mniejsi, bracia mili, tak nam mówi droga, że kto sercem się kieruje, ten słyszy głos Boga.
I rzeczywiście chodził i chodził i chodził i chodził, aż wreszcie dotarł do małej wioski. A tam dwoje ludzi, mąż i żona, kłóci się niemiłosiernie.
Ja już mam ciebie dość.
To ja mam ciebie dość.
A ja bardziej.
Już bardziej nie można.
A można.
A nie można.
A można.
A czemu się tak kłócicie, moi drodzy?
Wtrącił się na to Franciszek.
No bo mam go dość.
A ja jej. Ale dlaczego macie siebie dość?
Małżonkowie milczeli. Milczeli i milczeli i milczeli. W końcu powiedzieli, że nie wiedzą.
To może wcale nie macie siebie dość? Mamy, mamy.
Mamy, mamy.
Odpowiedzieli zgodnie małżonkowie i odwrócili się do siebie plecami. Byli bowiem małżeństwem od ponad dwudziestu lat, często się kłócili i nie chcieli już dłużej mieszkać ze sobą.
No, skoro tak, to niech będzie. Mąż weźmie wóz i wszystkie zwierzęta. Żonie zostanie dom. Pożegnajcie się ze sobą i nie żywcie do siebie urazy. Nigdy się już bowiem nie zobaczycie. Odtąd będziecie szczęśliwi, będziecie szczęśliwie jadać samotne śniadania, samotne obiady, będziecie samotnie wstawać rano, wieczorem zaś kłaść się spać. Będziecie samotnie spędzać niedzielę, samotnie chodzić do kościoła oraz samotnie świętować Wigilię.
Na te słowa małżonkowie spojrzeli na siebie, najpierw nieśmiało, potem coraz śmielej, przypatrywali się sobie, wspominając te wszystkie cudowne wigilie, niedziele i obiady, które spędzili razem.
Samotna Wigilia? Z kim się podzielić opłatkiem?
Samotny obiad? Kto mi go ugotuje?
To co, moi kochani? Żegnacie się?
Żegnamy. Tyle, że nie siebie, a swoje dawne kłótnie. Chodź, moja droga żono, niech cię uściskam, bo nie chcę żyć bez ciebie.
Kochany mężu, ja też chcę być tylko z tobą.
I małżonkowie uściskali się serdecznie, po czym udali się do swojego domu, gdzie żona ugotowała mężowi pyszny obiad, a mąż pomógł w zmywaniu naczyń, bo lepiej być razem niż osobno. A nasz Franciszek powędrował dalej.
Jak dobrze nam wesoło iść przez kręte ścieżki polne, ze źródeł chłodną wodę pić, po prostu czuć się Wolnym, nie liczyć chwil, nie liczyć dni, przemierzać świat w zachwycie, odpocząć wśród brzozowych pni. Ach, to jest rajskie życie. Tra la la la, tra la la la, ach, to jest rajskie życie.
Wędrował tak i wędrował, wędrował i wędrował, aż wreszcie zawędrował na skraj lasu. Stał tam niewielki szałas, a że akurat zaczął padać deszcz, Franciszek postanowił się tam schować. Szałas jednak nie był pusty. Siedział w nim samotnik.
Przepraszam, czy mogę się tu schronić?
Zapytał Franciszek.
Nie.
Odpowiedział samotnik.
Nie?
Nie.
Ale dlaczego nie?
Bo jestem samotnikiem i lubię być sam.
A próbowałeś kiedyś nie być sam?
Nie, bo niby po co?
Bo może tak jest lepiej.
Nie jest.
Skąd wiesz, jeśli nie próbowałeś?
Bo wiem i koniec.
Powiedział samotnik i w tej właśnie chwili słomiany dach szałasu zawalił się im na głowy.
No!
Zakrzyknęli obaj i wspólnie podnieśli ręce, by podtrzymać dach nad głowami.
Trzymaj mocno!
Zakrzyknął Franciszek, po czym pobiegł nazbierać patyków. Gdy wrócił, porozstawiał patyki tak, żeby podtrzymywały dach i żeby samotnik mógł go już nie trzymać. Strasznie go bowiem rozbolały od tego ręce.
Dziękuję. Bez ciebie nigdy bym sobie nie poradził.
A widzisz, mówiłem ci, że lepiej nie być samotnikiem.
To prawda, teraz już wiem. Żegnaj. Kiedyś cię odwiedzę.
Do zobaczenia!
Powiedział Franciszek i ruszył w drogę. I znowu szedł, szedł i szedł.
Gdy jesteś sam, radę ci dam, od serca zacznij śpiewać. Piosenka wielką siłę ma, zabawia i rozgrzewa. Muzyka leczy dużo ran, ożywia serca bicie, poprawia zwykle zdrowia stan i rajskim czyni życie.
la la i rajskim czyni życie.
Aż wreszcie trafił do pewnej malowniczej wioski. Było tam wiele domów z czerwonymi dachami, a w tych domach wielu, wielu mieszkańców żyjących ze sobą w zgodzie. Ale zaraz, zaraz, czy wszyscy tak żyli?
Oddawaj to jabłko!
Usłyszał Franciszek.
To ty je oddawaj!
Usłyszał ponownie. Podszedł do jednego z płotów, a tam dwie sąsiadki szarpią się i wyrywają sobie dojrzałe jabłuszko.
Co wy robicie, siostrzyczki?
Ja odzyskuję swoją własność. A ja swoją!
A czyje to jabłko?
Moje!
Zakrzyknęły zgodnie, przynajmniej w tym się zgadzały.